Cześć, tu Kinga i witam Was w moim kolejnym filmiku, w którym będę robić reorganizację moich półek, bo jest im to bardzo potrzebne, razem z bardzo dogłębnym odkurzaniem. Generalnie ostatnio przybyło mi parę książek i nie mam za bardzo gdzie ich wstawiać, po prostu leżą sobie o tak i chcę trochę inaczej je zreorganizować. Ułożyć trochę bardziej gatunkowo, chociaż prawdopodobnie te półki pozostaną dokładnie takie same, bo jestem przyzwyczajona do nich. Ale chciałam po prostu wsadzić te nowości przede wszystkim, żeby nie leżały na mojej półce yy, przy łóżku. Um, także tak, taki jest plan na dzisiaj. Kurzu jest tutaj dużo, ponieważ kiedy odkurzam, to zazwyczaj tylko przejeżdżam tutaj, więc tam, gdzie są książki, <laughs> kurzu nie ma, ale jest wszędzie wokół. I no, najwyższa pora to po prostu zmienić. Także tak. Na najwyższej półce są moje albumy k-popowe i te dwa pudełka, które tam są z różnymi drobiazgami. Tutaj są generalnie moje ulubione książki fantasy, po czym jest y, Taylor Jenkins Reid z Evelyn Hugo i Arystoteles i Dante. One są tutaj, bo pasują kolorystycznie. <laughs> Tutaj jest pierwsza z moich półek z książkami Ricka Riordana. W zasadzie one są low-key, chronologicznie, mniej więcej w kolejności wydawania. Tutaj są te dodatki, Kroniki Rodu Kane, Percy Jackson, Olimpijscy Herosi, tak, Apollo, Magnus Chase. Tutaj z kolei jest Apollo, angielskie wersje. Później mamy Rywalki, e, opowiadania Ricka Riordana, serię o olimpijskich bogach i jednorożcu. Czytałam pierwszą część. Generalnie te są ułożone kolorystycznie, a nie po kolei. E, a to jest śmieszne, bo to jest dosłownie thriller pomiędzy dwoma seriami młodzieżowymi. Tak to właśnie jest tutaj. Pozaświatowcy, czyli moja ulubiona seria Brandona Mulla, która zasługuje na dużo więcej uwagi. E, kolejna Taylor Jenkins Reid. Ona po prostu tam mi nie pasowała kolorystycznie, <laughs> dlatego nie jest z Evelyn. Książki Paulo Coelho, które podkradłam mamie, ale chyba pora oddać. Tutaj mamy ilustrowane wersje Harry'ego Pottera plus te fantastyczne bestie, coś tam. One są bardzo ładne, te obrazki, ale um, generalnie to J K Rowling. Obrzydliwe. <laughs> Myślę, że nie muszę więcej tłumaczyć. Tutaj jest też sporo takich randomowych książek. Chciałabym przenieść całą literaturę azjatycką w jedno miejsce. Tutaj mam Murakamiego i If Cats Disappeared from the World. Tutaj kolejny Coelho. Jejku, ile tego. No i randomowe, porozrzucane części Feliksa na tajniki. To też trzeba przenieść w jedno miejsce. Tutaj z kolei mamy książki, które są przygotowane do unhaulu od Lat wielu, mam takie wrażenie. Yy, Angelfall to była chyba kiedyś popularna seria. Nie wiem. Zaczęłam czytać kiedyś i mi się nie spodobała, więc nigdy nie dokończyłam tej książki. Dwór Cierni i Róż. Pierwsza część była spoko, kolejne książki mnie absolutnie nie interesują. Książka Adama Silvery. Nie podobała mi się. Tę książkę dostałam w prezencie, bo o nią poprosiłam, tylko zapomniałam dodać, że wszystkie inne książki mam w miękkiej oprawie, więc niestety mam w twardej. To jest chyba jeden z niewielu przypadków, gdzie jakby ktoś powiedział, niestety mam w twardej oprawie. Świat zero dwa. Yy, tutaj ponownie była kwestia tego, że dostałam to w prezencie i nie sprecyzowałam, które części mam. The Scorpion Rules. A to była taka książka sci-fi, dystopia, coś takiego. Ona była ok, ale nie porywająca, więc tak. Potem mamy piątą falę i The Infinite Sea, czyli dwie części z piątej fali. <laughs> A o tej książce nie rozmawiamy. A, tak, tutaj mamy z kolei Lego. No chyba nie muszę tego bardziej tłumaczyć. A to jest chyba najbardziej randomowa półka ever. Są tutaj najbardziej przypadkowe rzeczy. Słownik. Tutaj jest słownik polski, kilka Biblii, książeczka o świętej Kindze i pamiątka z pierwszej komunii świętej. Jakby o co tu chodzi, co tutaj się zadziało. Kolejne Pismo Święte, modlitewnik. Ja nie będę tego komentować, ta półka to pomyłka. Tutaj z kolei mamy klasyki, a także gazetki y, szkolne z mojego liceum, e, Koper Incorporated, bo byłam w liceum imienia Mikołaja Kopernika. To, co najbardziej w nich lubiłam, to cytaty naszych nauczycieli. Było tutaj <laughs> bardzo dużo mojego wychowawcy. Wow. Ja nie będę tego komentować. Tutaj znajdują się klasyki i stare książki mojej mamy. O, i poezja Rimbaud. Dokładnie. Tutaj są książki mojego dzieciństwa. <laughs> Yy, czyli no, książki Holly Webb o, o zwierzątkach. Tutaj mamy kolejne książki z literatury dziecięcej. Może ja je wreszcie gdzieś oddam, kto wie. Tutaj z kolei mamy białka i <laughs> magiczne baletki oraz truskawkowe ciastko i randomowy kopciuszek. Czyli po raz kolejny książki dziecięce. A tutaj z kolei encyklopedie to są zeszyty akurat. Książki, które dostawałam jako prezenty za dobre wyniki w nauce, wiecie, takie sprawy.
Tutaj z kolei są takie zakurzone pamiątki z różnych miejsc oraz ponownie prezenty na zakończenie roku, tylko to jest akurat Ocean Tropicus jest mojego brata. Tutaj z kolei mamy drugą moją ulubioną półkę, gdzie znajdują się moje ulubione serie z dzieciństwa, Septimus Hub, książki Neila Gaimana, kolejne ulubione książki, czyli Zakon Drzewa Pomarańczy. To jest akurat nie, niedokończone. Nie, yy, bardzo lubiłam też Kroniki Wardstone. Strażnicy Dusz też bardzo lubię. Aspik jest tutaj, bo Loki pasuje yy, kolorystycznie. A tutaj jest kolejna książka poświęcona <laughs> jednemu autorowi i randomowo wsadziłam tutaj Hobbita tylko dlatego, że wcześniej był tam, ale już się tam nie mieści. Eee, tak. Więc mamy zwiadowców, jakby prequele do zwiadowców, drużynę, a także mam tutaj liście zasuszone i kasztany. O, i ziarna kawy. Szkoda kawy, no ale dobra. Ale to wszystko pasuje do zwiadowców. Tutaj mamy kolejny ogromny miks, ale głównie są tutaj książki młodzieżowe, a przynajmniej semi-młodzieżowe. Zaczyna się fantasy, potem mamy trochę sci-fi, potem znowu fantasy, to jest taki thriller, później mamy fantasy i potem są już chyba same młodzieżówki, aż do kolejnego thrilleru, dwóch thrillerów, yy, potem znowu młodzieżówki. To jest jeden wielki miks rzeczy. Są tutaj moje zeszyty i podręczniki, yy, randomowe kolejne rzeczy otrzymane od władz miasta, parę klasyków i książki, które czekają na przeczytanie i oddanie, a są pożyczone od moich znajomych. Tutaj mamy nowy folder. Randomowa polityka znajdzie, znaleziona w pociągu. Nowy folder z festiwalu o Ryszardzie Kapuścińskim. I pudło z pamiątkami oraz pudło z gazetami. A tutaj są zakładki na książki. Biedne. Także tak. Także te wszystkie książki czekają na zdjęcie, odkurzenie ich półek i na ponowną aranżację. Także ja się do tego zabiorę. Zdążyłam się zmęczyć tym wprowadzeniem. Nigdy nie będę robić bookshelf touru, bo ja po prostu zwiędną mi ręce. Dostaniecie być może kolejny taki, że tak powiem, szybki podgląd na moje książki, kiedy je ponownie poprzekładam, ale na nic więcej nie liczcie.
Już wiem, czemu nigdy nie zdejmuję wszystkich książek z tych półek i po prostu zazwyczaj wygląda to tak, że ściągam z jednej półki i potem z powrotem tam wkładam. Teraz nie mogę się nawet przedostać, żeby zdjąć te książki. To jest problem. Okej, pobojowisko wygląda jeszcze gorzej z tej perspektywy. Ja nie sądziłam, że mam aż tyle książek. Jakoś tak, kiedy nie są ładnie ułożone, wygląda to gorzej. Póki co wygląda to tak. Postawiłam tak jak zwykle wszystkie te modlitewniki. Być może pocztówki postawiłam inaczej. Tam z kolei jakby są rzeczy związane z morzem. Na tych półkach będzie dokładnie tak samo jak zawsze. Percy Jackson i Zwiadowcy. To się nie zmieni, więc nie będę tego nagrywać. A na tamtej półce będą moje albumy k-popowe i prawdopodobnie tamte pudełka, więc odpuszczę sobie nagrywanie tego, jakby to nie będzie nic nowego, absolutnie. Powoli zaczyna to nabierać kształtów. Bynajmniej mam dużo wątpliwości co do tego, jak to powinno wyglądać. I trochę zmieniam faktycznie ułożenie. Na przykład Zwiadowcy. Albo też półka Johna Flanagana została przeniesiona o jedną w dół i zostały tam dołożone książki niepowszedni. Mm, przeczytałam z nich chyba tylko pierwszą część. Tutaj mamy półkę, no gdzie zawsze królowała Leigh Bardugo. Generalnie mam też Rządy Wilków, tylko są aktualnie u Alicji. Cztery muzy zajęły z kolei piękne miejsce, zaszczytne, widokowe. Obok jest Kirke, a tam mamy pieśń o Achillesie, bo chyba nie potrafię jej nie wystawiać. Tam chyba nadal będą klasyki w tej półce, o. I mam nadzieję, że tam zmieszczę wszystkie. Ewentualnie dopcham Drakulę gdzieś obok Kirke. Tam.
A tutaj jak zawsze jest literatura dziecięca, myślę, że to się nie zmieni. Generalnie to próbuję ułożyć takie półki, z których będzie ko- mógł korzystać mój brat tak bez żadnego skrępowania, że tam nie będzie niczego jakby złego na jego wiek. Mam dwóch braci, by the way. Jeden ma lat szesnaście, drugi będzie kończył trzynaście w tym roku. Generalnie indoktrynuję go, żeby czytał to, co ja mu polecam. <laughs> I to by były takie jego półki, z których chciałabym, żeby to czytał. Akurat właśnie to to niekoniecznie, to jest bardziej adult. Dlatego to jest problematyczne akurat. Mm, więc to miałaby być taka półka z książkami wczesno-młodzieżowymi i im bardziej w górę, to tym bardziej jakby późno młodzieżowymi. Ale jest tak, nie wiem, dziwnie. I tutaj by było w zasadzie takie urban fantasy. Ja nie wiem, po prostu jestem w takim bardzo problematycznym momencie, bo nie wiem, co gdzie postawić. Zaczyna się robić coraz ciężej. <laughs> W ogóle zawsze miałam takie poczucie impostor syndrome, kiedy mówiłam, że fantastyka to jest mój ulubiony gatunek literacki, bo generalnie ostatnio e, dosyć rzadko po niego sięgałam, ale tak teraz patrzę na te półki i trzy czwarte z nich to jest fantasy, więc to nie jest przesada. Tylko gdzie tą fantastykę całą umieścić? Staram się właśnie kategoriami wiekowymi, ale tak wychodzi mi pół na pół, bo też staram się je kolorystycznie dobierać, bo, bo bardzo ważny jest dla mnie ten punkt estetyczny. Ale no, zobaczymy. Trzymajcie za mnie kciuki. Mogłoby się wydawać, że wszystko jest pięknie, ale kiedy spojrzało się na górę, zostały puste półki, z którymi musiałam coś zrobić.
Więc tak wygląda pełna, przearanżowana biblioteczka. Generalnie to za bardzo się nie różni od poprzedniego, aczkolwiek trochę. Generalnie ta środkowa półka też została praktycznie taka sama. Na pewno to najniższa, bo tam nic nie zmieniam. Tutaj też, tylko dołożyłam tam Kandyda po francusku i to wszystko. Um, no to zostało takie same. Tutaj dołożyłam baśnie Hansa Christiana Andersena. Good for him. I to wszystko. Tutaj z kolei dołożyłam tę książkę, ostatnio znaleziona. I dołożyłam tutaj też nowy folder. Więc jest więcej gazet tutaj. Nie wiem, co zrobię, jeśli będę miała później więcej gazet. Zobaczymy. Tamto też zostało dokładnie tak, jak było. Tam są w ogóle podróże prawdziwe kapitana Haka, które miało obwolutę. Dostałam tamtą książkę od swojej kuzynki, bo już jej nie chciała. I podobała mi się, kiedy ją przeczytałam. Teraz nie wiem, co o niej myślę, ale służy jako świetna ozdoba mojej oceanicznej półki. Tutaj jedna z największych zmian, ponieważ przestawiłam tutaj pieśń o Achillesie. To z kolei jest dokładnie tak samo, tylko to było na drugiej półce. Siedmiu mężów Evelyn Hugo pomiędzy książkami fantasy. Nice. Potem mamy czytelniczkę, którą w sumie chciałabym teraz przeczytać. Znaczy zrobić reread, ale wiecie, o co chodzi. Septimus Hub, czyli jedna z moich ulubionych serii dziecięcych. I teraz już dorosłe fantasy i jedna z nowych ulubieńców, czyli Zakon Drzewa Pomarańczy. Na początku półka ze zwiadowcami miała być niżej, ale została mi ona pusta, więc stwierdziłam, że po prostu przestawię to <laughs> praktycznie tak, jak było. I no, zwiadowcy zostali w tym samym miejscu i tak samo. I w tej samej linii pozostał Rick Riordan. Tutaj mamy kolejną półkę, która zaczyna się od high fantasy, przechodzi przez sci-fi, przez młodzieżówki, um, do literatury pięknej, slash historycznej, slash cokolwiek, do Y A ponownie i tam jest zbiór wierszy Rimbaud. Ale po raz pierwszy jestem dumna z tej półki, bo przynajmniej wygląda ładnie kolorystycznie. To z kolei jest najgorsza z dotychczasowych półek, bo po prostu mm, Nie było na nią wizji. Znaczy wizja jest taka, że pierwsze parę książek to jest literatura azjatycka, której jak widzicie nie mam za dużo. Później zaczynają się z kolei klasyki i kończymy na Arystotelesie i Dantem do mos- i moście do Terabithii, więc jakby hmm. No, kiedyś ta półka się zapełni. Miejmy nadzieję, że przybędzie mi azjatyckiej literatury, ale no ten moment jeszcze nie jest dzisiaj. A to jest nowy folder, gazeta. To również pozostało tak jak zawsze było, znaczy prawie, bo przeniosłam listy stąd tu. Przeniosłam moje podręczniki i zeszyty od historii z tamtej półki na tą. Tutaj nadal mamy książki do Unhaulu i jeden podręcznik, ale on nie jest do Unhaulu. To, tu, to również są książki do Unhaulu, bo to są powtórki i Felix Nattinika plus inna książka Rafała Kosika. Muszę ją wreszcie przeczytać. Mm, zacznijmy może od góry. Ta półka wygląda tak. Tu zadziały się kolejne największe zmiany. To nadal jest półka Leigh Bardugo. Tutaj przeniosłam Neila Gaimana, Cztery Muzy, czyli moja nowa najpiękniejsza książka. Kirke. Na początku Kirke była tutaj z boku, ale zostało mi za dużo miejsca, bo miała być taka trochę klamra kompozycyjna, wiecie, Madeline Miller i dalej Madeline Miller, bo te półki trochę tworzą pewną całość. Zaczynamy od full fantasy, przechodzimy do pieśni o Achillesie. Nigdy nie wiem, jak traktować jakby mythology retellings, bo jakby to jest dla mnie low-key jak fantasy. Chociaż teoretycznie to tym nie jest. No ale bogowie greccy, jakieś potwory. No ja nie wiem. Anyway. Dalej kontynuujemy z tym motywem, to jest znowu full fantasy. Cztery Muzy to chyba taka powieść historyczna, która również jest pośrodku książek fantasy. To tak samo jak Evelyn Hugo. To są po prostu analogie, moi drodzy. Tutaj mamy półkę Ricka Riordana. Ona trochę kontynuuje tutaj, ponieważ tu mam Apolla i opowiadania z tego świata. A tutaj zaczyna się no takimi książkami jak Incarceron. Mam wrażenie, że absolutnie nikt tego nie czytał, oprócz mnie. Hobbit, Baśniobór, Pozaświatowcy. Bardzo polecam Pozaświatowców, lubię bardziej niż Baśniobór. Niepopularna opinia. Daisy Jones and the Six, bo lubię wplatać tutaj widocznie randomowe książki. Ach, tak naprawdę pasowała mi kolorystycznie. A potem dalej mamy fantasy i różne Fantazopodobne książki. Znudziło mi się gadanie, o Boże. Generalnie do tej książki kończą się moje, a tutaj już się zaczynają pożyczone. No i to jest jeszcze moje. Więc tak, te książki są pożyczone od różnych moich znajomych i powinnam je przeczytać, ale zobaczymy, kiedy to się stanie. No i Felix Natinika, podręczniki, zeszyty, książki do Unhaulu, już wiedzieliście. Generalnie tak patrząc na te półki stwierdziłam, że po prostu potrzebuję więcej książek. <laughs> I to było wszystko, co chciałam Wam pokazać w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że spodobała Wam się moja rearanżacja yy, książek na półkach. A w komentarzach możecie mi pisać, jak Wy układacie swoje książki, bo dla mnie najważniejsze jest, żeby serie były razem i również gatunki literackie. A kolejnym najważniejszym elementem jest to, żeby zgrywało się to ze sobą kolorystycznie, bo inaczej bym nie mogła wytrzymać. <laughs> No. I teraz to już serio wszystko i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!